Siemaneczko, ja jestem Rafał i witam was dzisiaj w grze... O Boże, <laughs> napisałem sobie na kartce, bo gra jest strasznie długa. The Mighty Quest for Epic Loot. Tak jest, The Mighty Quest for Epic Loot. Jest to gra stylistyką bardzo podobną do Torchlighta. Teraz jeszcze może tego nie widać, ale jak wejdziemy już do konkretnej gry, to zapewne zobaczycie. Tyle, że gra odbiega od tego tak naprawdę mechaniką to, co jest w Torchlighcie. Ta gra to kompletnie co innego. W Torchlighcie możemy biegać gdzie chcemy, mamy otwarty świat, sandbox, tutaj niestety tego nie ma, ale i tak gra urzekła mnie naprawdę, bo nie grałem jeszcze w tego typu gry nigdy, przynajmniej sobie nie przypominam, żebym kiedykolwiek grał w taką grę. Dla niektórych może to być nuda oczywiście, bo tutaj w tej grze powtarzają się etapy dosyć często, <laughs> cały czas tak praktycznie to robimy to samo, więc no, to może być na dłuższą chwilę nużące, ale jak na razie bardzo gra mi się podoba. Tak więc o co chodzi? To jest taki tower offense, powiedziałbym. Mamy postać. Ja mam akurat Knighta, level 5. Pograłem już sobie około półtorej godzinki. Jest jeszcze do wyboru Archer, czyli łucznik i mag. Wybrałem sobie no rycerza, tak myślałem, że to jest najlepsza postać jak na początek. I o co chodzi? Mamy tutaj takie twierdze, które musimy po prostu zniszczyć. Nie wiem dlaczego, ale one powinny się palić. Tutaj gdzie są trzy gwiazdki, to one powinny się palić i być zburzone. No ale to jest beta, więc powiedzmy, że jakiś błąd. No i tutaj jeszcze tej twierdzy nie zburzyłem, zostawiłem sobie ją właśnie na dzisiaj. I tej twierdzy nie zburzyłem, tutaj jest boss. I dzisiaj sobie zburzymy te dwie twierdze. I na tym skończymy odcinek, ponieważ no tutaj nie ma co pokazywać tak naprawdę. Gra raczej nie nadaje się do dłuższych jakichś odcinków. Aby pokazywać je na YouTubie po prostu. Tutaj oczywiście mamy moce, które zdobywamy wraz z poziomem, potionki i jedziemy. Na początku nasz rycerz wyglądał nagi. On był cały w ogóle był w samych majtach i latał z taką maczetą. A teraz mam taką kolczugę. I jebudu. I w ogóle feeling jest super, wszystko się naprawdę fajnie, miło gra. Jak widzicie, gra naprawdę jest podobna do Torchlighta. I jebudu, zobaczcie, to jest super wygląda. I skopa. Jeb, zobaczcie, super. Jebudu. Jeb. Pyk. I z pięści. Super. Jeb. I skopa. Bzz, pięknie. Super, wszystko wchodzi w miodzie po prostu. Zbieramy oczywiście kasę. O, takie mini bossy. Skopa. O, jak go odwaliło. Super, naprawdę, świetnie ragdoll. Gra jest naprawdę świetnie wykonana. Mi się bardzo podoba, naprawdę. No i zdobywamy jakieś tutaj elementy ekwipunku.
Super, naprawdę wszystko świetnie tutaj gra, chodzi. I je. O, tutaj mamy większą armię. I ja zawsze lubię takie rzeczy. Podchodzę, oni wszyscy idą na mnie, używam specjalnej mocy i je, wszyscy leżą. I skopa, i je. I znowu. Super, naprawdę, miodzio. Tutaj są te gady, które ożywiają, je trzeba na początku rozpieprzyć, bo jak się ich nie rozwali, to... No właśnie. Je, jeszcze raz. Zarąbiście. I skopa. Super. Potki na razie nie będziemy używać, tu jest kolejna partia. Oh yeah. Te maski w tych beczkach, one mnie wkurzają strasznie. Jeb, jebudu, skopa. Jebudu, i kasiora leci. Oh yeah. Pięknie. Tu mamy jakiegoś bosika, ale to padł. I jeb, ślicznie. I jakieś mieczyki znajdujemy. Yeah. Yeah. Z wyskoku. Ślicznie. Takie pułapki. A tutaj mamy takiego jakby bosika, którego zabijemy. Otworzy nam się z tyłu ta brama. O właśnie. Jeżeli zobaczymy taką bramę, to znaczy, że koniec poziomu. Poziomy są bardzo krótkie, jak widzicie. Trwają 2 minuty i teraz jest najlepsze. I skopa, jeb! Wyważamy drzwi i jest gites po prostu. Victory. I na końcu nagroda. Zbieramy i wychodzimy. I taka właśnie, takie krótkie, no wyłaź. Takie krótkie poziomy właśnie są wszędzie. No 2 minutki, też dostajemy nagrodę. 3 gwiazdki zdobywamy, jeżeli nie umrzemy ani razu, jeżeli użyjemy poniżej 3 potków i jeżeli przejdziemy daną twierdzę poniżej 2,5 minuty. Tak więc to nie jest jakoś trudne wyzwanie, chociaż raz mi się zdarzyło już paść. Dobra, teraz tak, jakieś przedmioty nam udało się zebrać. I sprawdźmy, co my tutaj mamy. Mamy jakiś miecz. 16 damage, tutaj też jest 16, 17, 28. Więc ten jest słabszy, od razu można go wywalić. Ten jest już widać, że nie do naszej klasy postaci, ponieważ to jest do Archera, więc także możemy usunąć. Tu mamy jakiś pierścień, który jest lepszy, bo tu pokazuje nam, że jeżeli wyekwipujemy, to mamy jeszcze dodatkowe +1 do Magical Armor, więc sobie go od razu wyekwipujemy, a ten usuniemy. I ten jest gorszy. Dobra, tyle z inwentarza. A przejdźmy się teraz do naszego zamku, ponieważ tutaj jest jeszcze opcja własnego zamku.
Możemy go sobie dobrowolnie, jakby to powiedzieć, tak jakby wykreować. Mamy tutaj własne właśnie miniony, które nam bronią wejścia do zamku. Oczywiście za kasę. To wszystko robimy za kasę. Tutaj także mamy sklepik z potionkami, które możemy kupić oczywiście za kasę, którą zbieramy. Ale ja potionków mam 11 i na razie nie chcę wydawać kasy. Możemy craftować sobie przedmioty, albo kupować, jak to woli. No, armor i tak dalej, różne naszyjniki, sryki, takie głupoty. Ale na razie to nas nie interesuje. No i to jest taki też smaczek, taka dodatkowe takie opcje, żeby się gracz nie nudził, cały czas robienie w kółko to samo. No okej. A przejdźmy sobie do ataku, bo tutaj to w tej grze jest chyba najfajniejsze. O, jak widzicie, to się pali, a te nie. I nie wiem, dlaczego to wcześniej się paliło, a jak drugi raz uruchomiłem grę, to się nie pali. To pewnie no beta, tak, wiadomo, błędy, jeszcze nic nie dopracowane. Ale okej, wybaczmy. I jedziemy teraz na bossa. Zobaczymy, jak będzie, mam nadzieję, że nie padnę. Chociaż tutaj akurat nic wielkiego się nie dzieje. Ale jedziemy. Jakoś długo zbierałem się tej gry, ponieważ nie dawałem jej szansy, ale jak już ją włączyłem, no to naprawdę mi się spodobało. Klucze udało mi się zdobyć w internecie, na różnych forach. Klucze były dostępne, ale to kilka dni temu, więc myślę, że jak poszukacie dobrze, to na pewno znajdziecie. Oh yeah, i tak, żaby. Jeszcze wam może potem pokażę na końcu fajny poziom z kurczakami. Kurczaki są mega w tej grze. Jest taki poziom, w którym jest nasrane po prostu mnóstwo kurczaków. I oni o was atakują, po prostu to jest mega. Mi się to bardzo podoba. Okej, a tu są znowu jakieś żaby. No i są jakieś takie właśnie tego typu dodatkowe pułapki. To też zależy od twierdzy, bo są różne twierdzy. Twierdze z robotami, twierdze z chickenami, z jakimiś pułapkami, no różnie, jest bardzo dużo tego. Oh yeah. Pięknie. Yeah. No jest akurat na razie prościzna. Jedziemy dalej, tu też prościzna. Jebudu na jednego hita. Tu są pajączki, widzę, że już idą. O ja, dobra, zbierzmy grupę. Tu są pułapki, które spowalniają. I je, a tych skopa. I jebudu, i drugiego skopa. A, dobra, nie dostał, dostał z młota. O, tu ich pełno teraz idzie. O tak, o tak. I z młota, i z wyskoku. Pięknie. Pięknie. Super. Ślicznie padają. Golda zbierzmy. I obszarówka. I ślicznie. I jeszcze raz, dobicie. Pyk, może łyknijmy sobie potka, tylko tego rozwalmy. Okej. Tu jeszcze po drodze nieraz wypadają takie kulki z życiem, które regenerują nam ładnie życie po drodze, więc... O, tu są na przykład takie pułapki.
Które będziemy musieli przejść. Wow! Chapło mnie. Aaaa! Dobra, zramiłem. Nie, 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 nie wciskaj mnie tam. Trzeba cię skopa. Wow, ten jakiś szarżuje. Jebudu skopa. I jebudu, i z wyskoku. Okej, o, właśnie taka kulka wypadła przed chwilą. Dobra, dupa. No nie! Nawet trzeba się te żaby pozbyć, bo to mnie wkurza. Dobra, i skopa. I z wyskoku. I jeb! I padł. Takich bossów właśnie najczęściej wypadają te kulki z życiem. To jest dosyć długi ten poziom nawet, tak zauważyłem. Zawsze trwają o wiele krócej, ale to nic oczywiście, im dłużej, tym większa zabawa. Okej. Czy tutaj coś jeszcze jest? Tak, tu jest jakieś przejście. Tutaj nic nie ma. Nie. Fajnie się chowają te ściany, zauważcie. Tak fajnie. Dobra, chodźcie wszyscy tutaj. I je! Pięknie. Ślicznie wchodzą, ślicznie się kładą. Oh yeah. Super. No, tu jeszcze została kruszyna mała jakaś. Tu będzie właśnie te pułapki strasznie spowalniają, o widzicie? Yeah! I skopa, tak jest, i odlecieli. I skopa. <laughs> Ja, to jest po prostu... Ten kop to jest po prostu mega. Wypas. No nie, znowu ten. Tego też skopa. Yeah. I budu. I wypadła jakaś kolejna kolszuga. Nie kolszuga, tylko maczeta. No, kolszuga, dobra, niech będzie. Oh yeah. No nie, ten tutaj jest. Trzeba go rozwalić jak najszybciej. Dobra. Są pułapeczki takie tego, okej. O, i bosik. O, właśnie. Podleczmy się. Bo tym bossem nie będzie... O! Oh yeah! Oh yeah! Tak jest, tu jest tego, nie ma przelewek. Trzeba się streszyć. Pięknie, tutaj te żaby mnie najbardziej wkurzają, bo te... Okej. Pięknie. Ale pluje jakimś kurna kwasem, czy co to jest. Dobra, padło, padło, świństwo. I skopa go, jebudu. On trochę jest za mocny, to go nie odrzuci. I jebudu z wyskoku, ładnie. Dobra, wow, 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 wow. Ja mam taki szybki. I skopa. I z pięści, i z wyskoku. O tak, kombosy, jedziemy. Dobra. Aj.
Dobra, i z pięści, z pięści. Dobra. I z wyskoku. Ślicznie. I jeszcze teraz dobijemy, dobijemy, dobijemy golem, dobijemy. Yeah! I to co najlepsze, czyli lód. Dobra. To jeszcze na koniec nam chcieli walnąć. Ten i jebudu, otwieranie drzwi. To jest super. I w ogóle muzyczka jest świetna. Naprawdę fajna. Gra jest naprawdę super mega, no kurczę. Bardzo mi się podoba. Czy udało nam się? Udało nam się. I on się tu jeszcze śmieje, takie smaczki. <laughs> Naprawdę. Fajnie, fajnie to wygląda. Okej, rozwaliliśmy. Nie wiem czemu, ale nie pokazują się tu gwiazdki, że wykonaliśmy to. Ale no dobra, jeszcze wam pokażę, gdzie to było z tym chicken... Jest, Chicken HQ. O tak. Dobra. To jest krótkie, ale tu jest pełno chicken. <laughs> Te chickeny są mega. O tak. Yeah! <laughs> Nie mogę z tego. Same chickeny są na tej mapie. Jest po prostu nasrane pełno. Jebu, do skopa dostają, po prostu pióra lecą, w ogóle mega. Dostaliśmy jakiś hełm. Czy tu coś jest? Nie. To idziemy tutaj. <laughs> Masakra. Dobra, tutaj przejdźmy sobie. Nazbierajmy ich trochę. I jebudu wszystkich. O tak. To jest to, co lubię najbardziej. Pięknie. Kolejne chickeny. I jebudu. O tak. I tam już, jak widzicie w oddali. Bardzo króciutka mapa. Tam w oddali już jest właśnie wejście. Ale przed nią stoi <laughs> armia chickenu i to je najbardziej rozbawia. To jest mega. O, ale się rzucili. O tak, tutaj to jest raj. Dobra, napijmy się potionka. Oni trochę walą, nie ma co, to w końcu chickeny, ale zadać obrażenia potrafią. I tak, to jest właśnie mega. No i drzwi. Pięknie. Dobra. Victory. Kasiora. I jedziemy. Okej. To już wcześniej przeszedłem, ale chciałem wam to pokazać, bo to jest mega. To jest chyba jedna z najfajniejszych plansz, które tutaj były. No i dobra, i to by było na tyle. Nie wiem, czy będziecie chcieli jeszcze więcej odcinków. Jeżeli tak, to napiszcie spokojnie. Ja na pewno zrobię jakieś odcinki już takie na spontanie. Będziemy lecieć przez te wszystkie twierdze jak głupi. Dobra, na dzisiaj to myślę, że na tyle. Mam nadzieję, że gra się podobała, bo mi bardzo się podoba. I życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!